Brawo! Przybył nasz bohater. Oklaski dla kolejnego Zeusowego bękarta. W samą porę na ostatni akt.
Hera.
Wyglądasz okropnie. Zakładam, że nadal planujesz zabić mojego męża?
Wiesz, że chcę się zemścić na Zeusie.
Nie powiem, bym cię winiła. Gdy zabiłeś mego syna Aresa, Zeus zaczął się ciebie panicznie bać.
Przestanie się lękać, gdy go zabiję.
Chętnie za to wypiję.
Hero, szukam pewnego dziecka, Pandory.
Pandory? Tego biedactwa stworzonego przez mego syna Hefajstosa? Jej! Nie pozwolę ci tknąć, mój drogi. Zabijcie go.
Witaj, bracie.
Nie mieszaj się w to, Herkulesie.
Czyż nie tak? Zeus zawsze cię forował.
Olimpijskie powietrze nie służy ci, bracie. Zeus nie ma ulubieńców.
Pomyśl o tym, bracie. Kiedy ja sprzątałem stajnię Augiasza, on wyznaczył ciebie do zabicia Aresa. Nie rozumiesz. A co powiesz na to? Kiedy ciebie uznano bogiem wojny, mnie wysłano, żebym znalazł jabłko. To była jedna z prac. Ha! Nie przeczę, mnie pozwolił zabić lwa nemejskiego. Lecz to ty stałeś się znany wśród ludu. Wielki wojownik, bohater, morderca, człowiek, który stał się bogiem. Lecz tym razem, bracie, tym razem ja będę zwycięzcą. Niech to będzie moja trzynasta praca. Niebawem zostanę bogiem wojny i nikt mi nie odmówi prawa do tronu.
Czas rządów bogów Olimpu niebawem dobiegnie końca, Herkulesie.
Zobaczymy, drogi bracie.